Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film. I dzisiaj będzie to film z serii mieszkaniowej, w którym postaram się Wam opowiedzieć, dlaczego między innymi zdecydowaliśmy się na zakup mieszkania, a nie domu, na przykład szeregowca. Także jeżeli lubicie filmy o tematyce mieszkaniowej, to dajcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zaczynamy! Na początek cena. Mieszkanie teoretycznie jest tańsze od domu. Owszem, zdarzają się mieszkania, które są droższe niż domki, szeregowce. Są to zazwyczaj apartamenty, które mają około stu metrów, czasami taras i tak dalej. Natomiast no, nasze mieszkanie było tańsze niż szeregowiec w podobnej lokalizacji, powiedzmy. Kolejnym dużo ważniejszym argumentem dla nas są koszty utrzymania. Moim zdaniem koszty utrzymania mieszkania są niższe niż koszty utrzymania domu. Jasne, że mamy tutaj czynsz i płacimy na przykład fundusz remontowy, ale w momencie, kiedy będzie ta przysłowiowa dziura w dachu, nie jest to nasz problem i nie musimy nagle wyskakiwać z dużych pieniędzy, żeby tę dziurę załatać, tylko jest to naprawiane z tego funduszu remontowego. W momencie, kiedy nastąpi jakaś awaria prądu, wody, ogrzewania, również nie musimy sami się martwić naprawą pieca, tak jak bywa to w domkach jednorodzinnych, tylko dzwonimy na infolinię do Tauronu, mówimy, że <laughs> kaloryfery nie grzeją i awaria jest usuwana. Dzięki temu takie mieszkanie jest dużo tańsze w utrzymaniu i mniej kłopotliwe. Po prostu nie musimy mieć pieniędzy odłożonych na czarną godzinę w razie jakiejś awarii, tylko płacimy na bieżąco czynsz i nic nas nie dotyczy. Natomiast w domu wszelkiego rodzaju naprawy niestety są na naszej głowie, a w zimie, gdy zdarzy nam się awaria pieca grzewczego, niestety musimy ją jak najszybciej naprawić i tutaj argumenty, że nie mamy za co, nie wchodzą w grę. Ponadto na przykład wchodzi tutaj też obsługa taka całoroczna posiadłości nieruchomości, czyli na przykład odśnieżanie, koszenie, zamiatanie przed domem, właśnie odśnieżanie tej drogi dojazdowej. Jeżeli mamy dom, to wszystko jest na naszej głowie, czyli sami musimy sobie skosić trawnik, nawet jeśli on jest bardzo mały, to musimy mieć do niego kosiarkę i to zrobić. Musimy sami sobie odśnieżyć podjazd, a czasem nawet drogę dojazdową, bo czasami drogi dojazdowe do dróg publicznych też są naszą własnością i musimy sami je odśnieżyć i nikt za nas tego nie zrobi i musimy wtedy godzinę albo dwie godziny rano wcześniej wstać i odśnieżyć sobie dojazd. Natomiast w bloku zajmuje się tym firma, która dba o utrzymanie nieruchomości w czystości. Jest pani, która sprząta, myje podłogi, są koszone trawniki, są odśnieżane drogi dojazdowe i parkingi i wszystko jest zadbane. Płaci za to cała wspólnota, mamy te opłaty uwzględnione w czynszu, ale na pewno jest to mniejszy koszt niż gdybyśmy, mając domek jednorodzinny, chcieli wynająć firmę, która na przykład będzie nam odśnieżać. Ponadto ja uważam, że dom jest droższy do ogrzania, dlatego że w domu mamy zawsze piwnicę lub stoi on na ziemi, czyli mamy tę niską kondygnację, która się najczęściej, najszybciej wychładza. Mamy wszystkie ściany na dwór i mamy dach, przez który również nieruchomość się wychładza. Jeżeli chodzi o blok, nasze mieszkanie znajduje się na drugim piętrze, czyli wewnątrz bloku, mamy sąsiadów i to ciepło, które, za które my płacimy, jest na pewno mniejsze niż gdybyśmy musieli ogrzać dom, ponieważ my mamy tylko dwie ściany zewnętrzne, u góry jest sąsiad, na dole jest sąsiad, po bokach są sąsiedzi. Wyjście z mieszkania jest nie bezpośrednio na dwór, tylko na klatkę schodową, która również jest ogrzewana, więc jest ten większy bufor i mieszkanie się tak bardzo nie wychładza, więc kaloryfery mogą grzać z mniejszą mocą. Jeśli chodzi o dom, jeżeli mamy tam ogród, to musimy również na ten ogród przeznaczyć czas i pieniądze, aby był on ładny i zadbany. Niestety nic się nie robi samo, natomiast w mieszkaniu, kiedy mamy balkon, te koszty zaaranżowania balkonu są dużo niższe, jest łatwiejszy w utrzymaniu, natomiast nie musimy na przykład kosić żadnej trawy na tym balkonie, więc jest to duże, duże ułatwienie. Jasne, że przestrzeń do dyspozycji jest mniejsza, ale umówmy się, w momencie, kiedy pracujemy na pełny etat, a czasem na półtora, nie mamy również w ciągu dnia tyle czasu, żeby nie wiadomo jak długo korzystać z tej przestrzeni na dworze, więc taki balkon nam w zupełności wystarczy. Jasne, że mógłby być to taras o większym metrażu, ale balkon też jest satysfakcjonujący, natomiast jest dużo łatwiejszy w utrzymaniu niż ogród. Niestety na ogród trzeba mieć dużo czasu i pieniędzy, żeby wyglądał on pięknie. Trzeba zadbać po pierwsze o trawę, po drugie o rośliny, po trzecie o podlewanie, cały czas czegoś doglądać, rozprawiać się z różnego rodzaju szkodnikami, które nam ten ogród niszczą. Także niestety wymaga to dużo więcej pracy, a jeżeli nie możemy tego czasu poświęcić, będzie on wyglądał źle. Także tutaj już musicie sami podjąć decyzję, czy macie czas i pieniądze na dbanie o ogród, czy niestety nie. Dla młodych, zapracowanych ludzi myślę, że mieszkanie z balkonem czy tarasem jest po prostu dużo praktyczniejszym rozwiązaniem. Kolejnym argumentem będzie odległość od sąsiadów. Jeśli chodzi o współczesne szeregowce, które obecnie widzę, jak są budowane, na bardzo małym terenie jest uciśniętych bardzo dużo domków i odległości między tymi domkami są tak małe, że w zasadzie jeden drugiemu może podać rękę przez okno i jest to dla mnie no, przerażające, krótko mówiąc. My, mieszkając w bloku przy ulicy, mamy dużo większą przestrzeń, nikt nam bezpośrednio w okna nie zagląda i jest dużo więcej swobody. Także jeśli chodzi o bloki, to zgadza się, że blok od bloku też już budowany jest coraz bliżej, ale można mieć dużo więcej przestrzeni, jeżeli wybierzemy na przykład mieszkanie zewnętrzne po zewnętrznej stronie osiedla, a nie wewnętrznym bloku. Dodatkowo myślę, że w blokach jest trochę bezpieczniej niż w domkach lub w domach wolnostojących. Dlatego, że jednak mamy tutaj klatkę schodową zamykaną na domofon, mamy sąsiadów, I jednak jest troszkę bezpieczniej, bo gdy u sąsiada działoby się coś niepokojącego, my możemy zareagować i odwrotnie, także jednak ta komitywa tutaj lepiej działa. Jeśli o mnie prywatnie chodzi, to ja również bardzo boję się gazu i poszukiwaliśmy mieszkania, gdzie będzie ogrzewanie z sieci i gotowanie kuchenka na prąd, dlatego że nie chcieliśmy mieć gazu. Wiem, że w wielu blokach na przykład są piece do ogrzewania wody gazem, przysłowiowe junkersy, lub gotuje się na gazie. Dla mnie jednak było to dyskwalifikujące, a decydując się na przykład na domek jednorodzinny, musielibyśmy brać pod uwagę na przykład ogrzewanie gazowe całego mieszkania. Także tutaj niechęć do gazu również przeważyła za tym, że zdecydowaliśmy się na mieszkanie w bloku, gdzie, tak jak mówię, ciepło mamy z sieci, a gotowanie jest na prądzie. Ja uważam, że jest to dużo bezpieczniejsza opcja. Sama mam na koncie próbę wywołania <laughs> pożaru przy pomocy kuchenki gazowej, gdzie nieopatrznie zawadziłam ścierką o palnik, który grzał, który się palił i ta ścierka się zajęła ogniem. W związku z tym katastrofa wisiała w powietrzu, tym bardziej, że podłoga w tym mieszkaniu była drewniana, więc gdyby ta ścierka upadła mi na drewnianą podłogę z dywanem, no to byłby pożar. Na szczęście trafiła do zlewu i szybko niebezpieczeństwo zostało zażegnane. I to już wszystkie argumenty, dlaczego my zdecydowaliśmy się na mieszkanie, a nie dom, że nie jest to tylko kwestia metrażu, wielkości, tudzież lokalizacji, chociaż też, bo właśnie <laughs> jeśli chodzi o lokalizację, to również nie chcieliśmy mieszkać poza miastem, a tam najczęściej są budowane domy, tylko bliżej centrum, ale nie, nie w samym centrum, żeby też nie było zbyt głośno. Jeżeli macie jeszcze coś do powiedzenia w tym temacie, jeżeli zgadzacie się z moimi argumentami lub wręcz przeciwnie, zupełnie nie, to piszcie koniecznie w komentarzach, ja chętnie z Wami podyskutuję na ten temat, wysłucham Waszych argumentów. Może komuś ułatwicie podjęcie decyzji, czy kupić dom, czy mieszkanie i dlaczego. Może ktoś się waha i zastanawia, także piszcie koniecznie. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Jeżeli taki film Wam się podobał, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie na dole i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!